Piękne rzeczy są zawsze najpiękniejsze, gdy już ich nie ma. Kiedy listopadowy deszcz uderza o szyby, a ja siedzę przy oknie z kubkiem herbaty, wracam myślami do rodziny Kowalskich. Pięć lat minęło od dnia, kiedy ich samochód zniknął gdzieś na trasie między Warszawą a Wrocławiem w tę mglistą noc Wszystkich Świętych. Piękna rodzina, Tomasz, Anna i ich dziewięcioletnia córka Maja, zniknęli bez śladu, jak zdmuchnięci z powierzchni ziemi. A teraz, po pięciu latach ciszy, siedzę przy oknie i zastanawiam się, czy ktokolwiek poza mną jeszcze o nich pamięta. Jestem Elżbieta Malinowska, dziennikarka z małego lokalnego tygodnika. Przez ostatnie pięć lat zbierałam okruchy tej historii, próbując zrozumieć, co mogło się wydarzyć. Zaginięcie Kowalskich było dla mnie więcej niż tylko artykułem. To była obsesja, która nie dawała mi spokoju, nawet gdy mój redaktor naczelny dawno zamknął sprawę. Coś w ich rodzinnym zdjęciu, które wciąż trzymam w szufladzie biurka, uśmiechnięci, trzymający się za ręce podczas wakacji w górach, nie pozwalało mi przestać szukać. To właśnie dzisiaj, dokładnie pięć lat od ich zaginięcia, dostałam telefon, który zmienił wszystko. Pamiętam ten dzień, jakby to było wczoraj. pierwszego listopada dwa tysiące osiemnastego roku, Wszystkich Świętych. Szary, deszczowy dzień, gdy większość Polaków odwiedza cmentarze, zapala znicze i wspomina tych, którzy odeszli. Tomasz i Anna Kowalscy wraz z córką Mają mieli wyruszyć z Warszawy do Wrocławia, aby odwiedzić grób matki Tomasza. Nigdy tam nie dotarli. Zanim wyruszyli w drogę, Anna zadzwoniła do swojej siostry Katarzyny. Wyjeżdżamy za chwilę. Powinniśmy być we Wrocławiu około szesnastej, jeśli ruch nie będzie zbyt duży, powiedziała. To była ostatnia wiadomość od Kowalskich. Ich telefony przestały odpowiadać kilka godzin później. Srebrna Skoda Octavia, którą podróżowali, zniknęła bez śladu. Policja rozpoczęła poszukiwania, sprawdzając każdy kilometr trasy z Warszawy do Wrocławia, każdą boczną drogę, każdy parking i stację benzynową. Nic. Jakby rozpłynęli się w powietrzu. Matka Anny, pani Janina Nowak, siedziała przy telefonie całymi dniami, czekając na jakiekolwiek wieści. Pamiętam jej słowa, gdy rozmawiałyśmy po raz pierwszy. Elżbieto, oni nie mogli tak po prostu zniknąć. Gdzieś muszą być. Może mieli wypadek w jakimś odludnym miejscu. Może ktoś ich zatrzymał. Może. Jej głos się załamał. Może ktoś im zrobił krzywdę. Na początku było mnóstwo teorii. Niektórzy spekulowali, że rodzina mogła celowo zniknąć, aby rozpocząć nowe życie. Inni sugerowali porwanie dla okupu, choć Kowalscy nie byli bogaci. Tomasz pracował jako inżynier w średniej firmie budowlanej, a Anna była nauczycielką w szkole podstawowej. Niektórzy mówili o wypadku w jakimś odludnym miejscu, gdzie samochód mógł zjechać z drogi i pozostać niezauważony. Policja sprawdziła wszystkie tropy. Przesłuchano sąsiadów, współpracowników, znajomych. Sprawdzono konta bankowe, ostatnie połączenia telefoniczne, wiadomości.
Nie znaleziono nic podejrzanego. Rodzina Kowalskich wiodła zwyczajne, spokojne życie. Nie mieli wrogów, długów, nie byli zamieszani w nic nielegalnego. Po prostu zwykli ludzie, którzy pewnego dnia nie dotarli do celu. Po trzech miesiącach intensywnych poszukiwań śledztwo utknęło w martwym punkcie. Po sześciu miesiącach zostało zawieszone. Po roku dla większości ludzi Kowalscy stali się tylko smutnym wspomnieniem, jednym z tych niewyjaśnionych przypadków, o których mówi się z westchnieniem. Kto wie, co się naprawdę stało. Ale nie dla mnie. Nie mogłam zapomnieć o tym małym pamiętnikowym zdjęciu Mai, które jej babcia pokazała mi podczas jednego z wywiadów. Uśmiechnięta dziewczynka w czerwonym płaszczyku, trzymająca w dłoniach małego, pluszowego misia. Ten obraz nawiedzał mnie w snach. Przez pięć lat zbierałam każdą informację o Kowalskich. Rozmawiałam z każdym, kto mógł cokolwiek wiedzieć. Przeglądałam stare dokumenty, zdjęcia, wiadomości. Jeździłam trasą z Warszawy do Wrocławia dziesiątki razy, zatrzymując się w każdym możliwym miejscu, pokazując zdjęcia rodziny lokalnym mieszkańcom. Większość ludzi kręciła głowami, niektórzy rzucali współczujące spojrzenia. Odpuść sobie, dziewczyno, mówiły te spojrzenia. Niektóre tajemnice nigdy nie zostaną rozwiązane. Pięć lat minęło jak jeden dzień. I wtedy dzisiaj rano dostałam telefon. Pani Malinowska? Odezwał się męski głos, którego nie rozpoznałam. Nazywam się Piotr Jankowski. Byłem sąsiadem Andrzeja Wiśniewskiego w Oławie. Myślę, że powinniśmy porozmawiać o rodzinie Kowalskich. Oława to małe miasto, położone niespełna trzydzieści kilometrów od Wrocławia. Nigdy wcześniej nie łączyłam tej miejscowości ze sprawą Kowalskich. Tomasz nie miał tam rodziny, Anna również. Żadne z nich nie pracowało w Oławie, nie mieli tam znajomych. Przynajmniej tak wynikało z moich wcześniejszych ustaleń. Piotr Jankowski czekał na mnie na stacji benzynowej przy wjeździe do miasta. Był to mężczyzna po pięćdziesiątce, z siwiejącymi włosami i zmęczonymi oczami. Gdy podeszłam, nerwowo rozglądał się wokół. Pani Malinowska? Zapytał cicho, gdy pokazałam mu legitymację prasową. Dziękuję, że pani przyjechała. Nie byłem pewien, czy powinienem o tym mówić, ale... Zawahał się. To nie daje mi spokoju. Wsiedliśmy do jego samochodu i pojechaliśmy do niewielkiego kompleksu garażowego na obrzeżach miasta. Rzędy identycznych blaszanych boksów ciągnęły się wzdłuż betonowej alejki. Jankowski zatrzymał się przed jednym z nich, oznaczonym numerem siedemnaście. Ten garaż należał do Andrzeja Wiśniewskiego, powiedział, wysiadając z samochodu. Andrzej zmarł trzy tygodnie temu. Miał zawał. Nie miał rodziny. Byliśmy dobrymi sąsiadami, więc zajmuję się sprzedażą jego mieszkania i rzeczy.
Staliśmy przed zamkniętymi drzwiami garażu, a ja czułam, jak moje serce zaczyna bić szybciej. Nie wiedziałam, co łączy to miejsce z Kowalskimi, ale instynkt dziennikarski podpowiadał mi, że jestem blisko czegoś ważnego. Dwa dni temu przyszedłem tutaj, żeby sprawdzić, co zostało w garażu, kontynuował Jankowski, wyjmując klucz. Andrzej nie miał samochodu, więc używał tego miejsca jako magazynu. Myślałem, że znajdę tam stare meble, może jakieś narzędzia. Jego głos się załamał. Ale znalazłem coś innego. Drzwi garażu otworzyły się z metalicznym zgrzytem. Wnętrze było ciemne i zatęchłe. Jankowski zapalił światło. Garaż był prawie pusty. Pod ścianą stało kilka kartonowych pudeł, stara rowerowa rama, narzędzia. Ale moją uwagę przykuł natychmiast przedmiot leżący na małym stoliku warsztatowym. Czerwony pluszowy miś. Dokładnie taki sam jak ten, który trzymała Maja Kowalska na zdjęciu pokazanym mi przez jej babcię. Poczułam, jak nogi się pode mną uginają. Jankowski musiał to zauważyć, bo szybko podszedł i podtrzymał mnie za łokieć. To nie wszystko, powiedział cicho. Proszę spojrzeć tutaj. Wskazał na ścianę za stolikiem. Dopiero teraz zauważyłam tablicę korkową, na której przypięte były zdjęcia. Zdjęcia rodziny Kowalskich. Tomasz, Anna i mała Maja uśmiechali się ze zdjęć zrobionych z ukrycia. W parku, przed ich warszawskim mieszkaniem, podczas zakupów w centrum handlowym. Co to jest do cholery? Wyszeptałam, podchodząc bliżej. Nie wiem, odparł Jankowski. Ale jest jeszcze coś. Podszedł do jednego z kartonów i wyjął z niego mały notes. Podał mi go drżącymi rękami. To znalazłem na samym dnie pudełka. Otworzyłam notes. Był to rodzaj dziennika. Na pierwszej stronie, napisane starannym pismem, widniały słowa pierwszego listopada dwa tysiące osiemnastego. Plan gotowy, trasa ustalona. Dziś to się stanie. Przewróciłam kolejne strony. Dziennik zawierał szczegółowe notatki dotyczące rodziny Kowalskich, ich codzienne rutyny, trasy przejazdów, harmonogram pracy, nawet ulubione miejsca zakupów. Ktoś obserwował ich miesiącami, planując każdy szczegół. Ostatni wpis w dzienniku, datowany na pierwszego listopada dwa tysiące osiemnastego, był krótki. Zrobione. Wszystko poszło zgodnie z planem. Stałam tam, trzymając w dłoniach dowód, że zniknięcie Kowalskich nie było przypadkiem, wypadkiem, ani dobrowolnym zniknięciem. To było zaplanowane przez kogoś, kto teraz nie żył. Nie wiem, kim był Andrzej Wiśniewski dla Kowalskich, powiedział cicho Jankowski, ale myślę, że to on jest odpowiedzialny za ich zniknięcie. Przeszłam kilka kroków w głąb garażu, czując mieszaninę szoku, strachu i dziwnej ulgi. Po pięciu latach byłam bliżej prawdy niż kiedykolwiek. Ale czy ta prawda nie okaże się gorsza niż niewiedza?
I wtedy zauważyłam coś jeszcze. W rogu garażu, częściowo przykryta brezentem, leżała sterta dokumentów. Klucząc między pudłami, podeszłam bliżej i odchyliłam materiał. Były to kserokopie dokumentów. Prawo jazdy, akty urodzenia, dowody osobiste. Wszystkie należące do Kowalskich, ale nie tylko do nich. Znalazłam tam również dokumenty na nazwisko Marek i Helena Dąbrowscy oraz ich córka Zofia. Zdjęcia w dokumentach przedstawiały jednak Tomasza, Annę i Maję Kowalskich. Poczułam, jak zimny dreszcz przebiega mi po plecach. On dał im nową tożsamość, wyszeptałam. Ale dlaczego? Policja przyjechała do garażu numer siedemnaście w ciągu godziny od mojego telefonu. Dwóch funkcjonariuszy, a potem detektyw Karol Mazur, który zajmował się sprawą Kowalskich od początku. Pamiętałam go dobrze z naszych licznych rozmów podczas mojego dziennikarskiego śledztwa. Pani Malinowska, powiedział na powitanie, ściskając moją dłoń. Wyglądał na zmęczonego, ale w jego oczach pojawił się błysk, gdy zobaczył zawartość garażu. Wygląda na to, że pani upór wreszcie się opłacił. Technicy policyjni fotografowali każdy centymetr garażu. Zbierali odciski palców, zabezpieczali dowody. Czerwony miś, dziennik, dokumenty, wszystko zostało starannie zapakowane i opisane. Detektyw Mazur przeglądał znalezione materiały, a jego twarz stawała się coraz bardziej poważna. To wygląda na bardzo starannie zaplanowaną operację, powiedział w końcu. Ale wciąż nie wiemy najważniejszego. Dlaczego? I czy Kowalscy wciąż żyją? To pytanie dręczyło mnie równie mocno. Czy odnalezione dowody prowadziły do rozwiązania tajemnicy zaginięcia, czy może do odkrycia zbrodni? Policja rozpoczęła intensywne śledztwo dotyczące Andrzeja Wiśniewskiego. Kim był? Jakie były jego powiązania z Kowalskimi? Dlaczego ich śledził, a potem najwyraźniej pomógł im zniknąć lub, co gorsza, zrobił im krzywdę? W ciągu kolejnych dni dowiedziałam się, że Wiśniewski był samotnikiem. Pracował jako ochroniarz w centrum handlowym we Wrocławiu, mieszkał sam, nie miał bliskiej rodziny. Sąsiedzi opisywali go jako cichego, nie rzucającego się w oczy mężczyznę koło pięćdziesiątki. Nikt nie wiedział o jego zainteresowaniach, hobby, przeszłości. Po prostu był szarą postacią w tle codziennego życia. Ale było coś jeszcze. Wiśniewski przez dziesięć lat, od dwa tysiące piątego do dwa tysiące piętnastego roku, pracował jako strażnik więzienny w zakładzie karnym we Wrocławiu. I właśnie tam, jak odkryła policja, jego ścieżka mogła przeciąć się ze ścieżką Tomasza Kowalskiego. Bo Tomasz Kowalski miał tajemnicę. Tajemnicę, o której nie wiedziała jego żona, jego córka, ani nikt z jego obecnego życia. W dwa tysiące dwunastym roku Tomasz Kowalski, wtedy jeszcze jako student ostatniego roku inżynierii, Został świadkiem w głośnej sprawie korupcyjnej dotyczącej dużej firmy budowlanej i kilku wysokich urzędników miejskich Wrocławia. Jego zeznania pomogły wsadzić do więzienia bardzo wpływowych ludzi, w tym byłego wiceprezydenta miasta Roberta Zielińskiego. Tomasz został objęty programem ochrony świadków. Dostał nową tożsamość, nowe życie w Warszawie. Poznał tam Annę, zakochał się, założył rodzinę. Nikt poza kilkoma oficerami policji nie znał jego prawdziwej przeszłości. Robert Zieliński wyszedł z więzienia w sierpniu dwa tysiące osiemnastego roku po odbyciu sześcioletniej kary. Trzy miesiące później rodzina Kowalskich zniknęła. Te informacje rzucały nowe światło na sprawę. Czy Wiśniewski, były strażnik więzienny, został wynajęty przez Zielińskiego, aby odnaleźć Tomasza? Czy pomagał w zemście, czy może, i ta myśl dawała mi cień nadziei, pomógł rodzinie Kowalskich uciec przed niebezpieczeństwem? Detektyw Mazur zarządził przeszukanie mieszkania Wiśniewskiego. Znaleziono tam więcej dowodów, mapy, notatki, nawet zdjęcia satelitarne jakiegoś odległego miejsca. I klucz. Zwykły klucz do drzwi z przyczepioną małą etykietką z napisem Dom Jotech. Po trzech dniach intensywnego śledztwa policja wpadła na trop. Analiza danych z telefonu Wiśniewskiego wykazała, że wielokrotnie odwiedzał on małą wieś w Beskidach, ponad trzysta kilometrów od Oławy. Miejsce tak odległe i odosobnione, że wydawało się idealne do ukrycia. Wczesnym rankiem czwartego dnia po odkryciu garażu pojechałam z detektywem Mazurem i grupą policjantów do tej wsi. Droga wiła się przez górskie serpentyny, prowadząc coraz dalej od cywilizacji. W końcu dotarliśmy do celu. Kilkunastu rozrzuconych domów wśród lasów i łąk. Klucz z etykietką Dom J pasował do drzwi niewielkiego, drewnianego domu stojącego na uboczu, prawie na granicy lasu. Gdy detektyw Mazur przekręcił klucz w zamku, poczułam, jak moje serce zatrzymuje się na moment. Dom był pusty, ale nie opuszczony. Na stole w kuchni stały czyste naczynia. W lodówce było jedzenie, w szafie ubrania. Ktoś tu mieszkał i to całkiem niedawno. Na kominku w głównym pokoju stały zdjęcia. Rodzina, mężczyzna, kobieta i nastoletnia dziewczyna. Ich twarze były mi jednocześnie obce i dziwnie znajome. Mężczyzna miał brodę i okulary, kobieta krótkie, ciemne włosy zamiast długich blond, a dziewczynka, teraz już prawie nastolatka, była wyższa, szczuplejsza, z inną fryzurą, ale oczy, te oczy rozpoznałabym wszędzie. To byli oni, Tomasz, Anna i Maja Kowalscy, żyjący jako Marek, Helena i Zofia Dąbrowscy. Oni żyją, wyszeptałam, czując, jak łzy napływają mi do oczu. Przez cały ten czas oni żyli. Detektyw Mazur ostrożnie wziął zdjęcie i przyjrzał mu się uważnie.
Wygląda na to, że Wiśniewski nie był ich wrogiem, powiedział cicho. On im pomógł zniknąć. Dał im nowe życie, nową tożsamość, chronił ich. Ale gdzie byli teraz? Dom był pusty, choć wszystko wskazywało na to, że opuścili go w pośpiechu, prawdopodobnie kilka dni temu. Odpowiedź znaleźliśmy w sypialni. Na łóżku leżała otwarta walizka, a obok niej kartka papieru. List zaadresowany do tego, kto nas znajdzie. Jeśli czytasz ten list, to znaczy, że Andrzej nie żyje, a tajemnica naszego zniknięcia została odkryta. Nie wiemy, kto znalazł ten dom, przyjaciel czy wróg. Ale jeśli jesteś tym pierwszym, wiedz, że jesteśmy bezpieczni. Musieliśmy zniknąć, aby przeżyć. Zieliński nie spoczął, dopóki nie odnalazł Tomasza. Chciał zemsty za lata spędzone w więzieniu. Andrzej, który kiedyś pracował jako strażnik, usłyszał o jego planach i ostrzegł nas. Pomógł nam upozorować zniknięcie, dał nowe tożsamości, znalazł to miejsce. Przez pięć lat żyliśmy tutaj, z dala od świata, w strachu, ale razem. Maja dorasta, jest silna, rozumie, dlaczego musieliśmy to zrobić. Ale teraz, gdy Andrzeja nie ma, nie jesteśmy już bezpieczni. Zieliński wciąż nas szuka, dlatego musimy znowu zniknąć. Jeśli jesteś z policji, znajdź Roberta Zielińskiego. To on stoi za wszystkim. To on chciał nas skrzywdzić. Mamy dowody. Andrzej przez lata zbierał informacje, nagrania, dokumenty. Wszystko jest ukryte w miejscu, które zna tylko Tomasz. Kiedyś wrócimy, gdy będzie bezpiecznie, gdy Maja będzie mogła żyć bez strachu. Do tego czasu proszę, powiedz naszym rodzinom, że żyjemy, że się kochamy, że tęsknimy za nimi każdego dnia. Anna, Tomasz i Maja Kowalscy. Stałam tam, trzymając ten list, a łzy spływały mi po policzkach. Pięć lat poszukiwań, pięć lat niepewności, bólu, nadziei i rozczarowań. I wreszcie odpowiedź. Rodzina Kowalskich żyła ukryta przed światem, chroniąc się przed zemstą człowieka, którego Tomasz pomógł skazać. Detektyw Mazur delikatnie wziął ode mnie list i przeczytał go w milczeniu. Potem spojrzał mi prosto w oczy. Znajdziemy Zielińskiego, powiedział stanowczo, i sprowadzimy Kowalskich do domu. Minęły dwa miesiące od odkrycia garażu numer siedemnaście. Robert Zieliński został aresztowany w swoim luksusowym apartamencie we Wrocławiu. Dowody zebrane przez Andrzeja Wiśniewskiego, nagrania rozmów, e-maile, zeznania świadków były miażdżące. Zieliński nie tylko planował zemstę na Tomaszu Kowalskim, ale także był zamieszany w nowe przestępstwa po wyjściu z więzienia. Policja nadal szukała rodziny Kowalskich, ale tym razem nie jako zaginionych, lecz jako świadków, którzy mogliby wreszcie wrócić do normalnego życia. Informacje o ich odnalezieniu zostały przekazane najbliższej rodzinie, matce Anny i siostrze Tomasza. Ich reakcje były mieszanką szoku, niedowierzania i nieopisanej radości.
Ja wróciłam do mojej codziennej pracy w gazecie, ale nie przestałam myśleć o Kowalskich. Gdzie teraz byli? Czy wiedzieli, że Zieliński został aresztowany? Czy kiedykolwiek wrócą? Odpowiedź przyszła niespodziewanie pewnego zimnego, marcowego poranka. Siedziałam w redakcji, pracując nad artykułem, gdy recepcjonistka zadzwoniła, informując mnie, że ktoś chce się ze mną spotkać. Nie podała nazwiska, powiedziała tylko, że to ważne. Zeszłam na dół do holu recepcyjnego i zobaczyłam ich. Mężczyznę z brodą i okularami, kobietę o krótkich, ciemnych włosach i wysoką, szczupłą nastolatkę. Tych samych ludzi, których widziałam na zdjęciu w górskim domu. Tomasz, Anna i Maja Kowalscy. Wrócili. Pani Malinowska? Zapytał mężczyzna, podchodząc do mnie. Jestem Tomasz Kowalski. Chcieliśmy podziękować za to, że pani nigdy nie przestała nas szukać. Stałam tam, niezdolna do wypowiedzenia słowa. Po pięciu latach poszukiwań, po miesiącach niepewności, rodzina Kowalskich stała przede mną, żywa i bezpieczna. Wiedzieliśmy, że pani nas nie zapomniała, powiedziała Anna, uśmiechając się przez łzy. Andrzej pokazywał nam pani artykuły, mówił, jak bardzo pani była zdeterminowana, aby odkryć prawdę. Maja, teraz czternastoletnia dziewczyna, a nie dziewięcioletnia dziewczynka z moich wspomnień, podeszła i objęła mnie. Dziękuję, wyszeptała. Dzięki pani możemy wreszcie wrócić do domu. Dowiedziałam się, że po śmierci Andrzeja uciekli do małego miasteczka w Czechach, gdzie mieli przygotowane kolejne schronienie. Tam dowiedzieli się o aresztowaniu Zielińskiego i zdecydowali, że nadszedł czas, aby wrócić. Ich powrót nie był łatwy. Musieli wyjaśnić swoje zniknięcie, odzyskać swoją prawdziwą tożsamość, zmierzyć się z pytaniami, szokiem i niedowierzaniem rodziny i przyjaciół. Maja musiała wrócić do szkoły, nadrobić stracone lata formalnej edukacji, choć Anna jako nauczycielka dbała o jej naukę podczas ukrywania się. Ale byli razem, byli bezpieczni i byli gotowi rozpocząć nowe życie, tym razem bez strachu i ukrywania się. Kilka miesięcy później opublikowałam książkę o rodzinie Kowalskich. Nie była to jednak historia o zaginięciu, jak planowałam przez te wszystkie lata. Była to historia o przetrwaniu, odwadze i nadziei. O rodzinie, która poświęciła wszystko, aby pozostać razem i bezpieczną. O człowieku, Andrzeju Wiśniewskim, który zaryzykował własne życie, aby pomóc obcym ludziom. I o tym, że czasem tajemnice mają swój cel, a prawda wychodzi na jaw we właściwym czasie. Dziś, siedząc przy tym samym oknie, gdzie zaczynałam tę historię, patrzę na deszcz i myślę o rodzinie Kowalskich. Nie są już dla mnie zaginionymi osobami ze zdjęcia, ale przyjaciółmi, którzy znaleźli drogę do domu. A czerwony pluszowy miś? Wrócił do Mai. Stoi teraz na jej biurku jako przypomnienie o latach ukrywania się, ale także o sile rodziny, która przetrwała wszystko razem.
Niektóre tajemnice zostają nierozwiązane, inne znajdują swój finał, gdy najmniej się tego spodziewamy. Historia rodziny Kowalskich nauczyła mnie, że nigdy nie należy tracić nadziei, nawet gdy cały świat mówi, że czas odpuścić. Bo gdzieś tam, może bliżej niż myślimy, ktoś czeka na odnalezienie. Jeśli spodobała Ci się ta historia, zostaw kciuk w górę i subskrybuj nasz kanał. Właśnie pojawił się nowy film, który możesz obejrzeć po tym. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia wkrótce w kolejnej tajemniczej opowieści.